Radio Katowice.
I w naszym studiu witam ponownie pana Jerzego Ziębę. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Coś chyba za dużo dzisiaj zjadłem, panie Jerzy. Kuję z prawej strony i nie wiem nigdy, czy to wątroba, czy woreczek żółciowy. Może na ż jak żółć i ten woreczek. <laughs> Chciałbym pana dzisiaj popytać trochę.
Wątroba na ogół nie boli, ale
Woreczek żółciowy już może.
tak, znaczy, no, woreczek żółciowy jest to takie słowo używane powszechnie. Formalnie, fachowo, to jest pęcherzyk żółciowy, ale nie ma dla nas znaczenia. Niech sobie będzie woreczek żółciowy.
Ale podobno lepiej, żebyśmy go mieli, niż nie mieli.
Ja... Nie, no zdecydowanie tak, oczywiście.
A jednak bardzo często usuwano.
Usunięcie pęcherzyka żółciowego jest okaleczeniem człowieka na całe życie i niestety, niestety muszę powiedzieć, że jest to nadużywana forma terapii, dlatego że jeżeli tylko ktoś ma tam, no najczęściej kamienie, prawda, żółciowe, to pierwsza sprawa to usuniemy to laparoskopowo, tutaj dziurkę zrobimy, napompujemy tam panią dwutlenkiem węgla czy cokolwiek, usuniemy po zawodach.
No i po kamieniach. No ale usuwa się i ludzie żyją.
Nie, no oczywiście, że żyją, tylko...
Chociaż gorzej trawią.
<laughs> No tak, ale pęcherzyk żółciowy odgrywa bardzo istotną rolę w funkcjonowaniu wszystkich narządów. To jest medycyna rosyjska, z kolei się tutaj kłania, która mówi wręcz, że pęcherzyk żółciowy jest generałem jamy brzusznej.
Ten mały z kamieniami.
Ten mały, tak, z kamieniami czasami właśnie pęcherzyk żółciowy jest generałem jamy brzusznej. Tutaj się kłania terapia i wiedza pana profesora Ogółowa, który od czasu do czasu przyjeżdża do Polski i robi fantastyczne szkolenia. Ja byłem na takim szkoleniu, sam pojechałem z ciekawości, bo przecież się dowiedzieć.
Czemu nie? W końcu lekarz.
To, to jest, no, to jest wiedza po prostu fenomenalna, wkładana przez niemalże cały tydzień do głów. Ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że ten pęcherzyk żółciowy odgrywa jeszcze inną rolę w organizmie człowieka niż tylko magazynowanie żółci. I to jest właśnie to, na co bardzo zwracają Rosjanie uwagę. Zresztą cały masaż właśnie ten wisceralny polega między innymi na masowaniu całej jamy brzusznej w, w, w szczególnym...
Po co?
Ach, to są efekty terapeutyczne czasami fenomenalne. Nie, bez leków żadnych. Ja to widziałem na własne oczy.
No to niech się pan trochę podzieli. Jak dbać o tego generała?
A jak dbać o tego generała? Może zacznę od troszeczkę innej strony. Pamiętacie Państwo, jak ktoś nie uciekł z lekcji fizyki w szkole podstawowej, czy chemii to było, kiedy, posłużę się tutaj tym naczyniem właśnie, W roztworze do wody gorącej dorzucaliśmy dużo cukru lub też soli, tak?
Rozpuszczało się szybko.
Tak, rozpuszczało się szybko w wysokiej temperaturze. Kładliśmy tutaj ołówek czy kijek, patyczek jakiś, dowiązywaliśmy nitkę. Tą nitkę zanurzaliśmy w tym roztworze. Za tydzień przychodzimy, a to piękne kryształki się zrobiły nam, kryształki soli czy kryształki cukru.
Studziliśmy, wytrąciło się. To tak z kamyczkami mamy w, u generała?
Tak mamy z kamyczkami. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że trzeba pamiętać o tym, że wątroba wydziela żółć cały czas. Ona jest wydzielana cały czas. I teraz, nie wiem, nie, będę machał ręcami, więc tu mamy wątrobę.
To państwo oglądający nas w internecie obejrzą.
Tak, <laughs> mamy wątrobę. I z wątroby wychodzi przewód żółciowy, gdzie wątroba, wydzielając żółć, wyrzuca, że tak powiem, tą żółć do tego przewodu, ale tu po drodze jest pęcherzyk żółciowy. I to jest taki mały zbiorniczek po drodze, do którego wpływa żółć. Ten przewód żółciowy idzie sobie dalej, dalej, aż do dwunastnicy. I tu dopiero w samej dwunastnicy łączy się z innym przewodem wychodzącym z trzustki. Dlatego mówimy o tym, że to jest ten przewód wspólny. I, i ponieważ wątroba wydziela tą żółć cały czas, to ta żółć wchodzi do pęcherzyka żółciowego i tu jest magazynowana. W tym pęcherzyku żółciowym. Natomiast co tu się dzieje w samym pęcherzyku? Pęcherzyk żółciowy ma bardzo ciekawą budowę. Otóż ta żółć stosunkowo rzadka, mówię stosunkowo rzadka, wchodzi sobie, wpływa do pęcherzyka żółciowego i gdyby nie zagęścić jej, no to ten pęcherzyk by się szybko wypełnił.
Stosunkowo.
Co teraz pęcherzyk robi? On jest tak właśnie zbudowany, że ściana pęcherzyka żółciowego przepuszcza wodę, ale na zewnątrz pęcherzyka.
Czyli oddaję ją.
Czyli oddaje, tak, usuwana jest, bo tu to są sole yy, żółciowe, to jest cholesterol, bilirubina i tak dalej. To jest składnik żółci. Teraz ta żółć, która znalazła się w pęcherzyku żółciowym o niskim stężeniu, bo przyszła prosto z wątroby, tak? Ona jest teraz zagęszczana. Przez usunięcie wody i pęcherzyk wyrzuca wodę na zewnątrz, zagęszcza coraz bardziej tą żółć.
Aż do kamieni?
Ale my nie usuwamy tej żółci,
Bo?
bo źle jemy.
Aha.
Dlatego, że jeżeli ta żółć została zgromadzona w pęcherzyku żółciowym i on stara się ją zagęścić, to po posiłku zawierającym tłuszcz, to jest bardzo ważne, zawierającym tłuszcz, jest sygnał, który płynie do pęcherzyka, do jego ściany, a ta ściana ma mięśnie.
I ten sygnał powoduje skurcz mięśni, pęcherzyk się obkurcza, wyrzuca swoją zawartość żółci do tego przewodu, przesuwa ten przewód żółć do dwunastnicy, a tam przecież pod wpływem żółci następuje emulgacja tłuszczów po to, żeby one się wchłonęły.
To na czym polega złe jedzenie?
No, na czym polega? Na tym, że jeśli jemy chudo, bo tak nam się mówi, że tak jest zdrowo, to ten sygnał nie jest przepuszczany, przesyłany do, do mięśniówki, do, do pęcherzyka i nie mówi mu, żeby się obkurczył.
Czyli jak węglowodany z sałatą gdzieś tam zjemy, tak kanapeczkę chudą, bo po co nam tłuszcz?
Tak, tak. Jeśli nie, jeśli nie spożywamy tłuszczu, to pęcherzyk się nie obkurcza, bo nie ma tego sygnału z tłuszczu, który znajduje się w dwunastnicy, żeby się obkurczyć. W związku z tym ten pęcherzyk zostaje cały czas pompowany, pompowany żółcią, bo, bo nie, nie wyrzucamy z pęcherzyka tej żółci, a jednocześnie dochodzi do koncentracji cały czas.
Od, odsysana woda,
Stężamy, stężamy, bo nie ma sygnału wyrzucić to na zewnątrz. Stężamy, stężamy i zjawisko następuje dokładnie takie samo. Bo pod wpływem czegokolwiek zaczyna się maleńki kamyczek wytrącać.
wytrąca nam się kamień. Kamienie.
I tak jak tu kryształek nam się wytrącił pierwszy, już sobie rośnie wszystko wokół tego kryształka.
Przyczepiają się kolejne.
Ich może być oczywiście kilka. Ja to znacznie upraszczam, ale chcę zilustrować mechanizm, żebyśmy rozumieli, bo za chwilę
Jak to powstaje? Powstają piękne, gładkie kamyki.
tak, powstają kamienie. Dlatego, że żółć nie jest wymieniana.
Czyli trzeba jeść tłuszcze.
Trzeba tłuszcze jeść, tak.
A teraz druga kwestia. No mamy już te kamienie, uhodowaliśmy. Powiedział pan kiedyś, że można je rozpuścić.
Oczywiście. Ja żartobliwie oczywiście mówię, że kiedy mieszkałem w Australii, to tych kamieni narozpuszczałem pół ciężarówki. I to jest błąd, bo to nie była pół ciężarówki, tylko może jedna czwarta ciężarówki.
Dużo.
Dużo.
Ale dało się.
Uda, nie no, udaje się. A więc teraz, a więc teraz najlepiej jest współpracować z dobrym lekarzem, który rozumie to zjawisko, bo na pewno lekarz rozumie to zjawisko.
Przypomnijmy. Czy nie wyśle nas na laparoskopię, tylko
Tak, nie wyśle nas od razu do tego, żeby ten pęcherzyk wyciąć, bo to jest okaleczenie człowieka na całe życie. Nie wolno tego robić. Tak sobie łatwo. Wtedy trzeba zrobić tak i tu możemy powiedzieć, zgłaszamy to teraz lekarzom. Drodzy lekarze, jak macie taki przypadek, spróbujcie zrobić coś takiego. Pamiętamy to doświadczenie? Pamiętamy. Wykrystalizowało się? Tak. Dlaczego? Dlatego, że stężenie tego roztworu było bardzo wysokie.
roztwór się nasycił.
Nasycił i wykrystalizował. Jeżeli zrobicie to samo doświadczenie w domu, ale do tej szklaneczki czy pojemniczka, gdzie jest zanurzony ta nitka z kryształami już, wężykiem powolutku będziemy wprowadzać czystą wodę.
to te kryształki się rozpuszczą.
No ale do woreczka, jak wpuścimy wodę?
Dlaczego? Ale momencik, bo tu wprowadzając czystą wodę, powoli, kropelkami będziemy wprowadzać. Co zrobimy?
Przybywa rozpuszczalnika.
Co zrobimy? Zmniejszymy stężenie tego płynu do wartości minimalnej, do wartości takiej, jak wpływa nam z tego wężyka. A w tym stężeniu krystalizacja nie jest możliwa. I występuje zjawisko odwrotne. Dlatego, że jeśli będziemy tu zmniejszać stężenie tego płynu, to te kryształy muszą się i się rozpuszczają same. Jeżeli teraz takie coś zastosujemy w naszym pęcherzyku żółciowym, to doprowadzimy do rozpuszczenia tych kryształów. Jak to zrobić?
Właśnie, przecież nie wodą.
Trzeba, no nie wodą, ale trzeba zrobić to, co naturalnie robi pęcherzyk, czyli trzeba y, żółć, która jest o już niskim stężeniu, w sposób naturalny, kiedy wątroba nam produkuje, wprowadzać do tego pęcherzyka i przycisnąć go i wyrzucić. Żeby ta żółć napływająca do nas ciągle była żółcią o niskim stężeniu i troszeczkę tłuszczu i wyrzucić. Czyli spowodować skurcz tego pęcherzyka.
Co, co godzinę mamy trochę tłuszczu zjeść?
Nie, nie, zaraz o tym powiem. I następna sprawa to jest taka. Przede wszystkim uruchomić pęcherzyk, żeby się obkurczał. On, tak jak powiedziałem, w warunkach normalnych obkurczy się, kiedy dostanie sygnał z dwunastnicy, gdzie dwunastnica mówi, mam tłuszcz, a więc się obkurcz, bo potrzebuje żółci. I on się obkurczy. Zawsze tak robi.
Każdy tłuszcz? Margaryna też?
Więc teraz każdy tłuszcz. Więc teraz to jest jedna sprawa. Druga sprawa, zależy nam bardzo na tym, żeby żółć wpływająca do pęcherzyka była o jak najniższym stężeniu tych wszystkich soli tłuszczo- y, y, żółciowych. Więc co zrobić? Spowodować, żeby wątroba wydzielała bardzo duże ilości żółci.
Czyli co, jeść coś czy pić żółciopędnego?
Nie, trzeba pić, trzeba pić herbatki żółciopędne. W aptekach personel od razu powie, że to jest właśnie herbatka żółciopędna.
Czyli naturalna, niedroga.
Naturalna, tak, to są różnego rodzaju zioła, dlatego że my wtedy powodujemy dwie akcje. Pierwsza to jest, y, zjemy na przykład na śniadanie coś, co zawiera tłuszcz. Może to być zwykła jajecznica, bo w żółtkach jaj jest bardzo dużo tłuszczu i to takiego fajnego, takiego, który nam potrzebny jest.
Trochę boczku bym dla bezpieczeństwa dorzucił.
Troszkę bo... A nie, no boczek musi być, no. Jak bez boczku troszkę.
<laughs> Jajecznica bez boczku.
Ta jajecznica oczywiście. Cokolwiek, co zawiera tłuszcz. A więc na śniadanie musimy cokolwiek zjeść, co zawiera tłuszcz, po to, żeby się ten pęcherzyk żółciowy obkurczył. Po śniadaniu, czy też przed, przygotowujemy już pęcherzyk do tego, żeby się obkurczył, ale żeby wątroba zaczęła produkować duże ilości żółci.
I wtedy jest herbatka żółciopędna.
Po jakim czasie?
I to powoduje wydzielanie dużej ilości żółci, a więc o jeszcze niższym stężeniu żółci. I mamy na przykład za dwie godziny posiłek jakiś, również troszeczkę jakiś tłuszcz. I herbatka.
Przed czy po?
To właściwie nie ma znaczenia takiego jakiegoś wielkiego, ale myślę, że jeśli wypijemy sobie tą herbatkę przed, przygotowujemy już tu wątrobę do wydzielania dużej ilości żółci o niskim stężeniu tej żółci, a potem wyślemy tłuszczem sygnał do pęcherzyka, żeby się obkurczył, tak?
Obkurczył?
No to w zależności teraz od tego, jakie to są kamienie, ile tych kamieni jest, te kamienie z czasem, z czasem będą się zmniejszać.
Może trwać różnie.
To jest właśnie to zjawisko wypłukiwania, ale o niskim stężeniu roztworu. I
Czy prawdą jest, panie Jerzy, że kiedy robimy taką terapię, to znaczy pozbywamy się, rozpuszczamy sobie te kamienie, powinniśmy jeść często? Często, a mało?
wskazane często mało, żeby pobudzać, pobudzać cały czas. Ja myślę, że jeśli cztery razy dziennie sobie coś takiego zrobimy, to praktyka wskazuje na to, że, że te kamyki rozpuszczają się. Ale teraz jest uwaga. Dlaczego ja mówię o tym, żeby jednak to robić z lekarzem mimo wszystko? Jest wiele osób, które robią to, bo posłuchały i robią, ale dlaczego?
Tak.
Otóż lekarze też wyrażą obawę, że no, co się stanie, kiedy te kam- kamyk, powiedzmy, już osiągnie taką, taki rozmiar, że będzie mógł przejść przez stosunkowo, no właśnie, wąskie ujście do tego kanału wspólnego.
Właśnie. Przez ten kanalik.
Co się stanie, kiedy ten kamyk utknie? A ja mówię, że zanim ten kamień się stał duży, to on był mały.
No niby tak.
Więc wtedy kąpiel gorąca i jakiś środek rozluźniający.
Jakaś nospa albo coś takiego, tak?
Nospa forte.
Powinno się rozszerzyć, tak? I przejdzie.
I wtedy przejdzie, kiedy rozluźnimy tutaj to wyjście z pęcherzyka żółciowego. To jest rzeczywiście pewien element ryzyka, ale tak jak powiedziałem, te kamienie, kiedy się tworzą, to też najpierw mają taką wielkość. I dlatego ta współpraca z lekarzem jest tutaj no, zalecana. Ale wiele osób właśnie siada, tak jak powiedziałem, do wanny, rozgrzeją się, wezmą dwie te nospy forte i na ogół to przechodzi. W bardzo, w bardzo rzadkich przypadkach wymaga to jednak na przykład no, bardziej jakiejś takiej zdecydowanej interwencji. Ale to są niezwykle rzadkie przypadki, bardzo rzadkie przypadki. Ale w ten sposób chronimy pęcherzyk. Oczywiście miałem, miałem też takie przypadki, jeden, a stosuję to ponad dwadzieścia lat, miałem takie przypadki, kiedy no za nic nie chciał się rozpuścić.
No właśnie.
No nie chciał się rozpuścić i nie wiem dlaczego.
I co? Laparoskop?
Nie wiem dlaczego nie chciał się rozpuścić. Wystąpiło to jeden raz, a tych miałem naprawdę tysiące, yy, u kobiety, u której się nie chciał rozpuścić. I ja nie wiem dlaczego. No to są tego typu przypadki, które teraz dopiero wymagają właśnie ingerencji być może chirurga.
A jak to się ma do no, lansowanej przez pana teorii, że najlepiej byłoby jeść raz dziennie? Czy taka, taki sposób odżywiania raz dziennie jedzenie nie powoduje, że właśnie ten pęcherzyk źle pracuje i nie przyspiesza to?
No nie, no raz dziennie, ale to zawsze jest tłuszcz. Zawsze jest tłuszcz.
Czyli działa wszystko jak działa.
Tutaj problemem jest to, że są osoby, które przez propagandę są przestraszone tłuszczu i nie jedzą tłuszczu.
Znaczy tu jest problem, a nie ilość posiłków.
Tak, to jest problem. Tak, tak. Dlatego to spożywanie tłuszczu jest bardzo ważne, nie tylko z powodu tłuszczu, jaki on jest i tak dalej, bo to jest zupełnie inna historia, ale ze względu na ciągłe uruchamianie tego pęcherzyka. On jest po to, ale też tak działa. Po to, żeby gromadzić tą żółć, ale w odpowiednim momencie ją wyrzucić. I znowu napełnić się świeżą. I ta, ta wymiana tej, tej żółci jest konieczna.
Czyli jeść tłuszcz, yy, pomagać sobie herbatkami żółciopędnymi, a jeżeli już się chcemy pozbyć kamieni, to najlepiej pod opieką lekarza, żeby było bezpiecznie i normalnie.
Lekarza.
No i oby się udało. Oby później U S G wykazało, że były kamienie, nie ma.
Że nie ma. Ta, bo bardzo często tak właśnie jest. Nie ma.
Czego życzymy. Jerzy Zięba, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Radio Katowice.